Słuchaj, wpadłem na takie coś, że się te gówno od laptopa. No na Allegro znalazłem za 10 zł. I zobacz, na co wpadłem. Widzisz to? Chłodzenie wodne za dokładnie 10 zł. No niestety mam słaby cooler, taki zakrzywiony. Niestety heatpipe'a nie można, wiesz, krzywić, ponieważ tam w środku niego jest kanał i to w ogóle to taka musi być tak. Ciekawe, czy odpali. <laughs> Normalnie, że odpala. Nie, nie, nie da rady lepiej. To jest najlepiej, jak mogę. Odpalę Windowsik. Nic na razie się nie dzieje z komputerem. Normalnie ten cooler bez mego sposobu chłodzenia wodnego 101 stopni robił i po prostu troklował o 100 Hz, więc jeżeli w tym momencie nie zrobi 101, tylko na przykład 60, to nie możecie powiedzieć, że mój plan jest głupi. Wam tak otrzymam to jakieś 5 minut i już mi się nie chce tego trzymać. No niestety bywa tak. Ocycyty, odpala. Właśnie problem taki jest, że złapałem to w bardzo złym miejscu, bo to jest, jak widzicie, ATX 24T, więc no powinno mi się nic nie stać, ale może się komputer włączyć, jak dotknę tego. Położę 40 stopni. Działa to. Jak będzie iść to? Idzie bardzo powoli. Nie, 60 stopni, 63. Kurde, trochę słabo. Trochę słabo. Ale zobaczymy, czy będzie lepiej niż bez tego mojego chłodzenia wodnego. Jak mówiłem, to normalnie to on 101 robi i zaczyna troklować, ale to tak troklować o 100 tych 100 MHz, więc nie za dużo. 102. Nawet jest gorzej. Czemu jest gorzej? Jak to jest gorzej? No jest bardzo słabo. Spodziewałem się, że wpadłem na coś dobrego. Niestety, no jak widzicie, jest 101 stopni. Możliwe, że mam po prostu cooler od laptopa rozwalony. Albo mój sposób montażu tego na trytytkach po prostu sobie nie radzi. Czekajcie, ja tutaj palcem dam. Nie no, jest gówno niestety. Sądzę tak, że moje chłodzenie laptopowe tutaj mam, no nie za dobrze działa. Instrukcje były niejasne. Trzeba lepszy cooler laptopowy.